Witam serdecznie w New Cycle. Znajdujemy się nadal w cyklu trzecim. Pozostało nam kilka jeszcze surowców do odkrycia, a dokładniej ruda miedzi i węgiel, także bardzo to ekscytujące, bo postawimy pierwsze kopalnie. Ale żeby rozpocząć badania, potrzebujemy 34 cegieł, także tym musimy się na początek zająć. Z tego co widzę, to osiągnęliśmy maksymalną ilość gliny, także w tym momencie albo wyłączamy całkowicie ten budynek, albo przełączamy się na kamień, chociaż kamienia mamy bardzo dużo. Myślę, że po prostu wyłączmy budynek i uruchomimy sobie piec surowcowy. 5 osób. Proszę pracować. Na koniec ostatniego odcinka pojawiła się odzież, także ludzie powinni być całkiem zadowoleni. Jak właśnie sytuacja tutaj z ich zdrowiem? Ostatnio zaglądaliśmy sobie do panelu przeglądu, ale nie wspomniałam, że pora roku ma bardzo duży wpływ na zdrowie. W tej chwili to jest tylko -3, także nie aż tak bardzo źle, ale ostatnio było o wiele więcej. Także jestem pewna, że właśnie zależnie od pory roku nasi ludzie będą mogli potrzebować więcej żywności. A co się stanie, jak teraz zmienimy przydział? Czy to się zmieni? Tak. W tej chwili zwykły przydział nie ma żadnego efektu ani pozytywnego, ani negatywnego na zdrowie naszej ludności. No dobra, to tak sobie zostawmy. No i co? Naszym kolejnym celem będzie zapewnienie szkła i sztab brązu. Także no jednak musimy poczekać do tego cyklu czwartego. Ile tych cegieł w końcu jest? Tutaj niestety nie widzimy. Przejdźmy sobie do naszego schowka. 26 to mało. Potrzebujemy ile? 34. A do obserwacji żadnych cegieł nam nie trzeba, także w porządku. Papieru całkiem dużo udało się zgromadzić, także już kolejne odkrycia zrobimy bez problemu. Tak w ogóle z tego co kojarzę, to ja włączyłam produkcję papieru w obydwu tartakach. Także tu możemy sobie zmienić na drewno w jednym w tym momencie. 4 na 5, niech będzie 5 na 5. Niestety wody nam już nie wystarcza, także musimy wybudować kolejną studnię. Zastanawiam się, czy moglibyśmy postawić dwie studnie obok siebie. Chyba nie, bo nie mam żadnego wskaźnika w tym momencie. Ta studnia jakby wyczerpuje wszystkie źródła. Także szukamy lepszego miejsca. Oznaczenie źródeł wody też mamy na minimapce, także fajnie możemy sobie zobaczyć, gdzie jest tych źródeł więcej w jednym miejscu. Wydaje się, że tutaj jest spoko lokalizacja. Co jeszcze nam wyskoczyło? Niekończące się przygotowania. Przygotujemy się na najgorsze. Dobrze, tylko potrzebuję zrobić drogę z tej studni. Może zróbmy sobie taką drogę. Tak. I teraz jeszcze zrobimy z tej strony prostą. I sobie jakoś to troszkę lepiej połączymy. Może dotąd.
No i tak będzie ok. Kolejna studnia gotowa. Świetnie. Dobra, sprawdźmy to. Naczelniku, aby przetrwać w tym miejscu, musimy odpowiednio się przygotować. Jedną z najważniejszych lekcji ostatnich 50 lat było to, że nie możemy liczyć na zachowanie pór roku zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Kapryśna atmosfera może skutkować falami piekielnych upałów i surowych mrozów w każdym klimacie. Głupotą byłoby oczekiwać, że sytuacja się polepszy. Musimy zgromadzić zapasy pozwalające spełniać nasze podstawowe potrzeby, przynajmniej żywność i wodę. Dzięki temu stawimy czoła ekstremalnym cyklom sezonowym, a także nieprzewidzianym zjawiskom, które mogłyby doprowadzić nas do rozpaczy. Chociaż nie będziemy gotowi na wszystko, warto byłoby chociaż zadbać o obecne potrzeby. Zgromadź zapasy wody 5000 i proste posiłki 1200. Przygotuj zapasy. Musimy korzystać z tej niewielkiej ilości, którą mamy. Nie ma sensu odmawiać. No ja ogólnie myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, by mieć takie zapasy, więc przygotujmy je. Kolejne spore zadanie. Oczywiście posiłków mamy w tej chwili bardzo dużo. Problem jest z wodą. Na szczęście wybudowałam tyle co nową studnię, także może damy radę. No i koniec roku. Zakończył się trzeci rok. Oto jego podsumowanie. Niestety zmarło te 4 osoby. Tu jest napisane wskutek chorób, braku wody lub żywności, ale z tego co czytałam, to po prostu ze starości, więc nie zgadzam się z tym. Nowi mieszkańcy przybyli z zewnątrz 10, urodzone dzieci 20, opracowano nowe usprawnienia 3 i zbudowano nowe konstrukcje 13. Żadnych istotnych wydarzeń. Okej. Dzień 108, czyli przekroczyliśmy magiczną liczbę 100 dni. No i mamy mnóstwo wiedzy. Tak w ogóle możemy sobie przeczytać, jak ją zdobywamy. Robotnik produkuje 87 wiedzy na dzień, w sumie wszyscy robotnicy chyba. Rzemieślnicy i specjaliści też mogą produkować, oczywiście ich akurat teraz nie mamy. Nowy cykl to już. Osiągnęliśmy nowy cykl, dalszy rozwój. No dobrze. Nowe zasoby to zboże, płótno, piasek, szkło, ruda cyny, sztaba cyny, sztaba miedzi, sztaba brązu, drut i pieczywo ziołowo-czosnkowe. Okej. No dobra. Jak tam sytuacja z cegłami? Podejrzewam, że już będą. To odblokujmy sobie. Jeszcze nie mamy. Co się dzieje? Chciałabym odblokować te kopalnie odkrywkowe jak najszybciej. No i przejdziemy sobie do tego cyklu. Nie spodziewałam się, że to tak szybko nastąpi, szczerze. No i wiecie co, ja sobie tak zaglądam na ten nasz piec surowcowy, bo w ogóle nie robimy cegieł. I co się dzieje tutaj? Potencjał 0.
I swoboda handlowa daje nam minus 5, <laughs> czyli niestety ma to negatywny efekt czasem. Wygląda na to, że te kilka osób przehandlowało jakieś swoje dobra po to, by nie pracować, tak? Co my możemy zrobić w tej chwili? Jakbym wzięła te 5 osób i przypisała od nowa 5, to jakieś inne się przypiszą? Nie. No niestety mamy w takim razie produkcję 0 na dzień. Mam nadzieję, że to minie. Że to szybko minie. Jeszcze spróbuję wyłączyć, włączyć. Nic. Nic się nie zmieniło. Zauważyłam, że skończyła nam się już garbowana skóra. Herbaty ziołowej mamy prawie 500, no i miodu też prawie 500, więc cokolwiek tutaj możemy zmienić. Na przykład ten miodek na skóry. Znacząca sugestia, przeszukiwanie pustkowi. Naczelniku, potrzebujemy więcej ludzi, aby utrzymać to, co zbudowaliśmy. Nie możemy polegać na tym, że znajdą nas zabłąkani wędrowcy lub nasi zwiadowcy natkną się na małe osady. Mamy propozycję usystematyzowania naszego rozwoju. Słucham uważnie. Możemy zorganizować niewielkie grupy i wysyłać je w określonych kierunkach, mając nadzieję, że natkną się na społeczności nieświadome naszego istnienia, które zechcą do nas dołączyć. Dobrym pomysłem byłoby wyposażenie takich wysłanników w nasze najlepsze produkty. Świeżo zapieczętowana puszka żywności, błyszczący nowy młotek lub nieskazitelnie czysty strój pomogą przekonać i podnieść na duchu ludzi, którzy do tej pory znali jedynie niedostatek. Inicjatywę tę możesz zdefiniować jako cykliczną akcję, wysyłając grupy w poszukiwaniu nowych osadników. Musimy szerzyć nasze przesłanie nadziei. Będziemy mogli wysyłać niewielkie grupy wysłanników w celu poszukiwania ludzi z odległych krajów i rekrutowania ich do naszej społeczności. Nie ma potrzeby zawracać sobie tym głowy. Nie no, myślę, że to jest dobry pomysł. Nowe zarządzenie, wysłannicy. Dobrze. W sumie te zarządzenie gdzieś tutaj możemy sobie sprawdzić. Chyba nie tutaj. Osada, aktywne zarządzenia. Swoboda handlowa w tym momencie działa i wysłannicy. No, niestety przez tą swobodę handlową akurat nie pracują nasi ludzie przy cegłach i nie wiem, co z tym zrobić, tak szczerze powiedziawszy. Spróbowałabym wyłączyć na chwilę ten budynek i uruchomić jeszcze raz. Może się coś zmieni. Specjalizacja, kunszt i poświęcenie. Naczelniku, zgromadziliśmy ogromną pulę wiedzy, ale pozostaje ona w dużej mierze nieukierunkowana i niezrealizowana. Musimy wyszkolić ludzi, przekazując im bardziej zaawansowaną wiedzę i ucząc ich praktycznych umiejętności w pewnych dziedzinach. Ludzie ci podejmą się ściśle zdefiniowanych zadań, zamiast wykonywać dorywcze prace. Będziemy oddawać im pod opiekę budynki, w których będą mogli wykorzystać specjalistyczną wiedzę.
Okej. Naturalną konsekwencją tych działań będzie to, że ich potrzeby będą się różnić od reszty ludności. Mówcie dalej. Powinniśmy jak najszybciej rozpocząć szkolenie rzemieślników. Musimy ustalić pewne normy, takie jak oddzielenie różnych dziedzin pracy i zdefiniowanie niezbędnych kwalifikacji. Zaczniemy opracowywać plany szkoleń, gdy tylko ogłosisz nowe zarządzenie. Nowy świat wymaga nowych metod nauczania, naszą przyszłość zbudują kompetentne ręce. Szkolenie rzemieślników w krótszym czasie i przy użyciu mniejszej ilości zasobów doprowadzi do niskiej jakości produkcji, większej liczby wypadków i szybszego zużycia narzędzi. Nie podoba mi się to za bardzo, skoro mamy takie negatywne efekty, że zwiększamy ilość zużycia narzędzi, mniejsza jest wydajność rzemieślników i większe prawdopodobieństwo wypadków w pracy. A tutaj rzemieślnicy będą szkoleni w bardziej rygorystycznym systemie, a w razie potrzeby zostanie im przydzielony dodatkowy czas. Będą pracować wolniej, ale bezpieczniej. Plus 6 do wydajności rzemieślników, zmniejszone prawdopodobieństwo wypadków przy pracy, minus 8 do potencjału, dwukrotnie dłuższy czas i podwojona ilość zasobów wymagana do szkolenia, niższy współczynnik sukcesu szkolenia robotników na rzemieślników. Chyba wolę, żeby się dłużej szkolili, ale żeby lepiej pracowali. Dobrze, to zadanie od razu nam się udało wykonać. Tak, bo już akademię mamy wybudowaną. Dokładnie. Ile mamy wody? Prawie połowa z tego, co musimy mieć. Obcy. Dobrze, zaakceptujmy ich. No i zobaczmy, czy w końcu ktoś tutaj będzie pracował. Nadal zero. No nie wygląda to dobrze, to już trwa wiele dni, także nie wiem, co mam z tym zrobić. Spróbuję wybudować jeszcze jeden taki budynek. Przybył kupiec w międzyczasie. Ruda żelaza. Nie no, rudy to my mamy mnóstwo. Pełny magazyn. Także dziękujemy. Spróbujmy wybudować kolejny piec surowcowy z tej strony i zobaczymy, czy się uda. Ok, kolejny piec jest gotowy. Mam nadzieję, że tutaj <laughs> będzie działał. Dobra, działa. Świetnie, w końcu będziemy mieli trochę tych cegieł. No a ten piec, nie wiem, czy ja powinnam go po prostu wyburzyć? Bo to wygląda mi na błąd. Rozumiem zmniejszony potencjał, ale żeby było 0? Czy nie powinno być tutaj 95, bo mamy plus 100 za robotników i swoboda handlowa daje tylko minus 5. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Dokładnie, powinno być 95 mimo wszystko. Wyburzę. Niestety musimy tak zrobić. Trochę materiałów chyba straciłam, ale nie widzę innego rozwiązania. Czyli pierwszy błąd, który napotykamy w tej grze.
No i w końcu mamy na tyle cegieł, by opracować kopalnie odkrywkowe. Rozpocznij. No i w sumie w międzyczasie może rzeczywiście wyszkolimy jakichś pierwszych rzemieślników. Mamy sporo papieru i narzędzi, także zapełnijmy wszystkie miejsca od razu i niech się dzieje. Rozpocznij szkolenie. Trochę to potrwa, ale mi się też bardzo nie śpieszy. Póki co mamy jeden budynek, w którym powinien pracować rzemieślnik i to jest krawiec. Mamy jedno miejsce dla niego. Zobaczymy, jak będzie w kopalniach. Może w kopalniach też się przyda. No i znowu zima. No i minus 20 do zdrowia. Farmy niczego nie produkują i zbiór grzybów zmniejszony o połowę. Mamy opracowane usprawnienie, prosta kopalnia. Ukończono szkolenie, dostępne wyniki, wszystko się dzieje naraz. Zobaczmy. Udało się wyszkolić 3 rzemieślników. 2 robotników nie przeszło szkolenia. Dobrze, wystarczy nam póki co. Idźmy sobie w takim razie do krawca. Możemy go tutaj wrzucić. Też nie ma aż takiej potrzeby dużej, ponieważ ubrań jest mnóstwo. W takim wypadku mogłabym wziąć na przykład 2 robotników, jeśli bym potrzebowała. Oczywiście nie potrzebuję, w tej chwili mam dużo wolnych osób, ale na pewno potrzebuję więcej domów. Podstawy górnictwa, pierwszy krok w stronę przemysłu. Naczelniku, wiemy już wystarczająco dużo, aby wznieść pierwsze konstrukcje pozwalające wydobywać zasoby. Uzyskanie dostępu do bogactw pod powierzchnią wymaga ostrożnego wyboru lokalizacji, w których rozpoczniemy kopanie szybów górniczych. Umożliwią nam one dotarcie do wszystkiego, co można znaleźć pod ziemią. Dopiero po przeprowadzeniu wykopów będziemy w stanie z całą pewnością stwierdzić, jakie minerały znajdują się w danym obszarze oraz określić ich ilość. Złoża rudy leżą zwykle na zboczach gór lub na obszarach skalistych. Po wybraniu budynku kopalni można zobaczyć potencjalne żyły rudy, korzystając z mapy danego obszaru. Kilofy w dłoń. W tej chwili mamy inne priorytety. Nie no, właśnie na to czekaliśmy. Kilofy w dłoń. Wybuduj prosta kopalnia. Czy to będą zasoby? Tak. Stawiając prostą kopalnię będziemy mogli wydobywać żelazo, miedź, węgiel i cynę. Dobrze. Gdzie mamy jakieś złoża? Na przykład tutaj są dwa dostępne złoża. Oczywiście na początku nie wiemy, jakie złoże będzie się tutaj znajdować. I niestety na start trzeba wybudować kopalnię. Tutaj mamy aż 5 złóż, ale nie da się postawić kopalni tak, by wszystkie były w zasięgu, więc możemy postawić maksymalnie pod te 3 punkty. Może tak zróbmy od razu. Tutaj na przykład będzie ok.
Połączmy teraz tę kopalnię drogą. Może tędy, jak już przygotowałam takie miejsce. O, idealnie na wprost się udało. Ok. No i czekamy na budowę. W międzyczasie możemy przejść do drzewka usprawnień i odkryjmy tą obserwację chyba od razu. A później zobaczymy, pomyślimy co dalej. Dużo tego w tym cyklu czwartym. Cel osiągnięty, wybudowano kopalnię. Super. Dobra, i co my tu mamy w takim razie? Opracowano jeszcze usprawnienie cech zwiadowców. Dobrze. No i co teraz? Mamy 3 punkty. Możemy przeanalizować złoże. Potrzebujemy do tego sporo kamienia, drewna i cegieł. Wszystko mamy. Proszę przeanalizować. W sumie może po prostu zróbmy już wszystko? A, za mało cegieł. No dobra, przynajmniej 2 złoża odkryjemy. No i wydaje mi się, że potrzebuję jeszcze jednej studni jednak. O, mamy za mało energii. Co ja bym mogła wyłączyć w tej chwili? W sumie tak naprawdę to nic. Zróbmy kolejny wiatrak po prostu. Jaka tu jest sytuacja? Chyba nie najgorsza. Postawmy kolejny wiatrak w tym miejscu. I na razie tyle. No dobra, to myślę, że czas na kolejne usprawnienie, czyli pierwsze usprawnienie z cyklu czwartego. Od czego chcemy zacząć? Podejrzewam, że wiele z tych rzeczy będzie zablokowanych. Tak, na przykład... O, moglibyśmy zrobić sieć energetyczną. Tutaj mamy pompa wodna i turbina wiatrowa. To bardzo fajnie, bo rozumiem, że to są zupgrade'owane studnia, no i nasz wiatrak. To jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz, którą bym chciała jak najszybciej zrobić. No ale oprócz tego mamy też nowe surowce, które pewnie też by się przydały. I obawiam się, że do budowy tych rzeczy będziemy potrzebować nowych surowców. Tak strzelam. Więc pewnie warto by było zrobić najpierw coś z tego. Szkłem nie możemy się jeszcze zająć, bo nie mamy odblokowanych stabilnych podstaw, więc musielibyśmy zacząć od tego, ale mamy za mało cegieł. No i na piece termoizolacyjne też za mało cegieł. No to wiecie co, chyba w tym momencie po prostu odblokuję to, co mogę i zobaczymy sobie, jakich materiałów będziemy potrzebować. Niech się dzieje po prostu w międzyczasie. Wydaje mi się też, że potrzebujemy więcej wiatraków, bo w tej chwili kończy nam się glina, więc potrzebujemy uruchomić i piec, i wykop. No, piec już działa, bo jest wybudowany wiatrak, ale nie wystarczy nam na wykop. 290. Ojejku, bardzo chcę te nowe wiatraki. Media wiatrak. Raz i chyba jeszcze.
I 2. Koniec roku czwartego, ale szybko to minęło. Zobaczmy. Nasza liczba ludności zwiększyła się o 16, opracowano 2 nowe usprawnienia i 5 nowych konstrukcji. To mało się wydarzyło w tym roku, przyznam. Ale dużo było czekania, przez te cegły przede wszystkim. Dobra, myślę, że zróbmy kolejną studnię, póki mamy jeszcze to odświeżenie aktywne, bo potrzebujemy zgromadzić tej wody dużo. No i muszę pamiętać, żeby kolejne domy wybudować też. Dobra, gdzie mamy jeszcze trochę wody w jednym miejscu? Tutaj. To kolejną drogę trzeba będzie poprowadzić. Trudno. Zróbmy jak najbliżej się da. Może tak. No i droga. W ten sposób będzie ok. Opracowano usprawnienie pompa wodna, turbina wiatrowa. Świetnie, ale tak, w międzyczasie już odkryliśmy minerały, jakie się tutaj znajdują. No i to jest... Co to jest? Coś, czego nie odkryliśmy jeszcze. Cyna. Chyba cyna. No i tutaj mamy żelazo. To nam się bardziej przyda. Dobra, to odkryjmy od razu też to. Ale tak w ogóle kopalnię to ja wyłączę, bo my tracimy w tej chwili 300 energii niepotrzebnie, zupełnie niepotrzebnie. Czy to się odkrywa w międzyczasie? Chyba tak, dobra, super. Sprawdźmy zatem, czego potrzebujemy do tych naszych lepszych wiatraków. No i jak widzicie, tego wiatraku już nie ma tutaj. On jest już budynkiem poziomu drugiego. Mamy tutaj przechowalnię, czyli lepszy schowek, ale zużywa elektryczność. Turbina wiatrowa, na tym nam zależy. Sztaby, cyny i drut, niestety nie mamy tego. Sprawdźmy sobie jeszcze tę pompę wodną. Sztaby brązu i drut. No dobra, nie zrobimy niestety tego. Przejdźmy do drzewka usprawnień. Czy możemy zrobić na przykład te piece? Jeszcze trochę. Mało cegieł mamy. Potrzebujemy w takim razie kogoś do wykopu. Sporo osób mamy, także włożymy wszystkich. No i piec cały czas funkcjonuje. Super. Może nawet wybuduję ten drugi piec. A, to jest poziom pierwszy, piec surowcowy. I myślę, że się przyda jednak. Dobra, odkryliśmy też trzeci minerał i to jest miedź. Dobrze. W sumie w inny sposób nie możemy pozyskać miedzi, więc można by było zacząć ją tutaj wydobywać, tylko mało energii niestety. Więcej wiatraków, więcej wiatraków. Przynajmniej jeden jeszcze nam się przyda. Tym bardziej, że budujemy kolejny budynek. Ojejku. Dobra, gdzie jest jeszcze całkiem dobry wiatr? Wszędzie jest podobny. Niech będzie. Porządek codziennego życia, reorganizacja.
Oznaki życia. Nasza osada zaczyna przypominać wioskę. Nie jesteśmy już grupą wędrowców, którzy pragną wyłącznie przetrwać. Wydaje się, że nasz nowy sposób życia jest tożsamy z ciągłą pracą. Dlatego nie możemy zakładać, że długo wytrzymamy w takich warunkach. Musimy rozważyć dostosowanie harmonogramu pracy tak, aby zapewnić sobie dzień odpoczynku. Nowy harmonogram pracy, jeden dzień wolny na 9 dni roboczych. Plus 7 do wzrostu wiedzy wszystkich klas, plus 5 do morale i minus 15 do potencjału. Nasze życie nadal wisi na włosku. No i tutaj mamy ostrzeżenie, takie lekceważenie potrzeb nie przypadnie im do gustu, także zróbmy nowy harmonogram. To jeszcze gorzej będą pracować. No na razie jest w porządku, jeśli chodzi o nasze zasoby, tak żebym się bardzo nie martwiła. Cegły. Róbmy cegły, jak już mamy piec gotowy. No i ile będziemy mieli tej energii pozostałej? Jakieś 260, to mało. Jeszcze jeden wiatrak. No i może być tutaj. Zaplanujmy w międzyczasie jeszcze kolejne domy. Ile ich potrzebujemy? W tej chwili mamy 2, 4, 6, 7, a jest 94 osoby, także jeszcze 3 domy. Zróbmy sobie tutaj, tutaj, no i tutaj. Albo troszeczkę zmienimy. Zamiast tego domu zrobimy sobie w tym miejscu. Dobra, widzę, że wiatrak został wybudowany, mamy mnóstwo energii, w końcu możemy uruchomić kopalnię w takim razie i będziemy wydobywać oczywiście rudę miedzi w tym momencie. No i możemy tutaj przypisać naszych rzemieślników, tak zrobimy. No i oczywiście pracowników może nie 10, zostawię sobie 3 jeszcze, 5 może wystarczy, chociaż to jest tylko 45 wtedy potencjału. No bo oczywiście mamy minus 15 za przerwy i minus 5 za swobodę handlową. Nie podoba mi się to, ale trudno. Zróbmy w takim razie full. Jeszcze postanowiłam zabrać 2 krawców, bo już mamy full odzieży, także dopiszę do tej kopalni. Niech wydobywają na maksa i później sobie wyłączymy po prostu kopalnię. No i co? Ile tych cegieł udało nam się wyprodukować? 178. Ile ja potrzebuję do kolejnego usprawnienia? 180. No dobra, to zaraz sobie zrobimy. No i dobra, wszystko mamy, także rozpocznij opracowywanie. No i doszło do nas 14 osób. Na pewno potrzebujemy kolejnego domu. Bardzo szybko teraz się zwiększa ta liczba. Wybudujmy sobie tutaj. No i możemy dołożyć do naszych budynków produkcyjnych. Na przykład tutaj w kuźni brakuje nam osób, a reszta chyba jest ok. Też można by było się rozejrzeć za mięsem i futrem w terenie.
Bo tego zaczyna nam brakować. Opracowano usprawnienie, piec hutniczy, sztaby miedzi, sztaby brązu. Super. Wybierzmy sobie od razu kolejną rzecz, jeśli możemy. Możemy. Tak, bo zanim szkło, to musimy najpierw to odkryć. Dobra. No i możemy zacząć przetapiać rudę miedzi, na to wygląda. Produkcja kuźnia, tak, to będzie też w kuźni. W sumie mamy dwie kuźnie, to po prostu zmienię tutaj produkt. Wybierzmy sobie w takim razie w tym miejscu sztaby miedzi. Potencjał 80, w porządku. Już się przestraszyłam, bo przez chwilę było 0. 3 osoby pracują. Super, pierwsze sztaby miedzi są. Świetnie. No i też w tych ruinach dzięki temu odblokowały nam się sztaby miedzi. A zaraz odblokujemy też drut. Dokładnie. Moglibyśmy zacząć w takim razie wydobywać ten drut stąd, zamiast go produkować. Myślę, że to jest spoko opcja. 215. Czyli przyspieszymy troszeczkę z tą produkcją drutów. No bo drut był nam potrzebny na przykład do turbiny wiatrowej, tak? Dokładnie. A i cynę. No to cynę jeszcze musimy odblokować raczej. Tak, sztaby cyny są tutaj. Wymuszono trwałość. A żeby to odblokować, to potrzebujemy 125 drutów właśnie. Dobrze, to drutami, produkcją drutów też się niedługo zajmiemy. Rosnące żądania w zakresie utrzymania. Cały czas czegoś żądają, no. Naczelniku, przeszliśmy długą drogę jako społeczność. Szybko rośnie zapotrzebowanie na różnorodną infrastrukturę zapewniającą spełnianie określonych potrzeb i utrzymanie łańcuchów produkcyjnych. Osada potrzebuje trwałych rozwiązań zgodnych z zaawansowanymi procedurami budowlanymi. Ponadto wyspecjalizowane konstrukcje będą wymagały regularnej konserwacji. Zbuduj centrum utrzymania i przypisz do niego personel w celu określania priorytetów prac budowlanych w całym mieście. Śledź zasoby przeznaczone na działania konserwacyjne i określ poziom utrzymania. Zaczynajmy! Lub w tej chwili nie możemy podjąć takich działań. Nie no, zróbmy to. Wybuduj centrum utrzymania. Gdzie to miało być? Tutaj, dobrze. Potrzebujemy szkło do tego, także jeszcze chwilę sobie poczekamy. Obcy. 8 robotników. No, bardzo szybko teraz rośniemy. Trochę zaczynam się obawiać, że zacznie nam brakować wody, żywności, ale oczywiście więcej rąk do pracy, to jakoś sobie poradzimy. Jeszcze sprawdźmy sobie, jak wygląda zadowolenie naszej ludności w tej chwili. Zakwaterowanie, rozrywki, zdrowie 90%, ponieważ brakuje nam w tej chwili jednego domu. Tak mi się wydaje. Aha, odzież. Moglibyśmy zrobić sobie lepszy przydział w sumie. Tylko co on nam daje? Nie za wiele. W zasadzie tylko zwiększa morale, ale tutaj nie ma jakichś efektów zdrowotnych. Także nie wiem, czy jest sens. Ale dobra, niech mają. Póki sobie możemy na to pozwolić, to niech mają. No i wybudujmy ten jeden dom. Chata.
No i wciśniemy chatę jeszcze tutaj. Zrobimy drogę. No i na dzisiaj to by było na tyle. A w kolejnym odcinku wejdziemy sobie głębiej w cykl czwarty. Bardzo dużo rzeczy mamy jeszcze do odkrycia, do wyprodukowania. Także cały czas coś nowego. Bardzo fajnie. Ja dziękuję pięknie za oglądanie, za wspieranie mojego kanału i do zobaczenia następnym razem.